Witam serdecznie. Dzisiaj króciutki temat związany z szarpakami i przeciąganiem się z psem. Zapraszam. Ok, skąd w ogóle taki temat? Ponieważ patrząc, jak ludzie przeciągają się z furią, stwierdziłem, że istnieje szansa na pojawienie się kontuzji bądź wystąpienie mikrourazów, które mogłyby prowadzić do e, kontuzji przy takiej codziennej pracy, powiedzmy w ten sposób. A ponieważ ja jestem związany z sportami, które są narażone na tego typu kontuzje, czyli właśnie to jest gwałtowny, dynamiczny ruch i wiem, jak się przed tym zabezpieczać. E, dzisiaj chciałem to przełożyć na psa i po prostu podzielić się z Wami tą informacją. O co chodzi? Podstawowy błąd to sytuacja, w której zaczynamy się bawić, bierz, tak? Zaczynam przeciągać się z psem i e, powiedzmy, że dzwoni telefon. Odbieramy telefon, zaczynamy rozmawiać, ten pies gdzieś tam wisi na końcu tego szarpaka i e, ja mam wyprostowaną rękę, rozluźnioną, jestem troszeczkę w innym świecie, a pies zaczyna się nudzić i następuje w pewnym momencie to, tak? Czyli gwałtowne szarpnięcie psa, na które ja w ogóle nie jestem przygotowany, a mój staw barkowy już absolutnie. Dobry pies, luz. E, co się wtedy dzieje? Wszystko, cały bark, jeżeli mamy rozluźniony, jest po prostu, wisi sobie na torebce stawowej, na więzadłach i nie jest w żaden sposób, nie ma żadnego wsparcia, a to, że mamy w pełni wyprostowaną rękę, powoduje, że nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zamortyzować tego uderzenia psa, tak? Tego szarpnięcia. I żeby temu zapobiec, jak się domyślacie, trzeba zrobić dokładnie przeciwną rzecz, czyli zawsze ja mam ugięte ręce, jak pracuję z furią, przynajmniej staram się, i zawsze jestem uzbrojony w napięcie mięśniowe, czyli te mięśnie powodują, że ten bark ma po prostu wsparcie, tak? I, i, i ten staw jest lepiej chroniony. Ok, teraz porozmawiajmy o zabezpieczeniu psa. Ludzie y, często wchodzą w grę, którą narzuca pies, tak? Czyli jeżeli Furia bardzo mocno szarpie, oni też zaczynają bardzo mocno szarpać, próbując wyrwać zabawkę i tak dalej. Osobiście nie polecam. Jeżeli bawię się z furią, to zawsze na zasadach płynnego ruchu, przeciągania jej z jednej na drugą stronę, do przodu, do tyłu, ale nigdy nie próbuję wyrwać za wszelką cenę. Ponieważ też możemy złapać psa na akurat jakimś wyluzowaniu, no i spowodować po prostu niepotrzebne jakieś urazy. Więc nie bawimy się tak, jak pies tego chce, tylko my narzucamy styl zabawy. A Furia e, się zabezpiecza po prostu przez to napięcie mięśniowe w momencie, kiedy sama szarpie, wtedy jest w miarę bezpiecznie. Kolejna sytuacja to wynoszenie psa do góry, czyli bierz, tak jest. Jeżeli ja w jakikolwiek sposób podnoszę psa, wynoszę go do góry, staram się nie używać osobiście siły odśrodkowej, po to, żeby nie zwiększać tych przeciążeń na, na kark, na szyję psa. Oczywiście dużo łatwiej jest podnieść psa w momencie, kiedy zaczynamy nim wirować, ale ten pies, który waży dwadzieścia dwa kilo, w momencie, kiedy leci, nazwijmy to, w tym momencie już te przeciążenia są dużo, dużo większe i po prostu nie ma co tego robić, szczególnie jeżeli przeciągamy się często. Ja z Furią w zasadzie pracujemy codziennie, co drugi dzień z szarpakiem, więc docelowo nie byłoby to zbyt, uważam, zbyt zdrowe. Bierz! Tak. Więc używam siły odśrodkowej tylko ewentualnie tyle, żeby, żeby ten pies nie wpadł na mnie, a nie po to, żeby mi było łatwiej go unieść. Ok, kolejna sytuacja. W momencie, kiedy pies nabiega na nas bardzo dużą prędkością, a my próbujemy zatrzymać go, złapać go na szarpaku, tak? Furia, bierz, dawaj, bierz, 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 tak jest! Zawsze w takich sytuacjach po prostu oddaję. Jak widzę, że pies jest mocno rozpędzony, oddaję ten szarpak. Oczywiście można by próbować psa przechwycić, ale tutaj dopiero zaczynają być naprawdę sytuacje niebezpieczne, gdzie te przeciążenia już osiągają po prostu dużo większą siłę i, i nie ma po prostu co ryzykować. Nawet spotkałem się z jakimś filmem, gdzie była mowa o tym, że Belg bodajże skręcił sobie kark na pozorancie e, podczas jakichś tam pokazów obronności. Przez przypadek, tak? No przez jakiś tam przypadek, no ale wynikający właśnie z tego ruchu. I ten ruch jest troszeczkę podobny w momencie, kiedy pies skacze z daleka i ma dużą prędkość, więc nie robimy tego. Zawsze po prostu oddaję szarpak i zaczynamy zabawę od nowa. I myślę, że to jest ok. Mogę Wam powiedzieć jeszcze, czym przeciągam się z psem. Najczęściej to są właśnie tego typu liny. Myślę, że są dosyć fa- fa- fajną opcją do przeciągania się. Czasem oczywiście jest to jakiś po prostu kij. O właśnie. Spotkałem się z tym, że nie jest polecane przeciąganie się jakimiś szmatami, jakimiś takimi luźniejszymi zabawkami, gdzie istnieje szansa o to, że ta zabawka gdzieś tam zaczepi się o, o jakiś ząb, o któryś ząb i nawet kiedy pies chciał wypuścić zabawkę, powiedzmy z pyska, to cała siła idzie wtedy na, na ten jeden ząb i istnieje szansa jakiegoś tam e, wyrwania tego zęba, więc na to trzeba zwracać jakąś tam uwagę i staramy się z Furią to robić.
Ale tego typu lin używamy w zasadzie od bardzo, bardzo dawna i bardzo fajnie to działa, więc polecam to. I na sam koniec jeszcze e, mały apel. Wiesz. Na sam koniec jeszcze ma, ma, mały apel. E, to już nie dotyczy samej zabawy z psem, ale dotyczy jak najbardziej kontuzji, które mogą wyniknąć właśnie na odcinku szyjnym. Mianowicie spotkałem się już kilka razy z taką sytuacją, że idzie sobie pani, mówię pani, bo zawsze to były kobiety, a mówię, widziałem już tą sytuację kilkakrotnie, nie mówię, że faceci tego nie robią, ale zawsze to były kobiety akurat. Idzie sobie paniusia ze swoim jorkiem, którego trzyma na obroży, na jakimś fleksie z reguły, żeby było wygodnie, i w momencie, kiedy jej zdaniem pojawia się jakieś niebezpieczeństwo, to ona po prostu za smycz podciąga tego psa i ładuje sobie pod pachę. I żeby ten pies przynajmniej był na szelkach, to jeszcze z Bogiem sprawa, tak? Ale nie, to się bardzo często odbywa po prostu na obroży. Dla mnie jest to niepojęte, jak kurwa w ogóle można coś takiego zrobić, bo nie chce się jaśnie pani zgiąć jej arystokratycznych kolanek, żeby sięgnąć po tego psa. Ja rozumiem, że można się bać, ja rozumiem, że e, może się ktoś czuć niepewnie, więc e, nie, nie neguję tego, że ktoś chce zabezpieczyć tak małego psa, ale nie w taki kurwa sposób. Tak? Po prostu nie w ten sposób. Już pomijając fakt, że ten pies też uczy się, wiesz, ten pies też uczy się, że jeżeli cokolwiek pojawia się, właśnie na przykład inny pies pojawia się na horyzoncie, no to najzwyczajniej w świecie jemu się oberwie. Co też e, robi mu totalny rozpiździel w jego psychice. Jeżeli widzicie taką sytuację, zareagujcie, tak? Zareagujcie e, jakoś rozsądnie i przetłumaczcie takiej osobie, co robi po prostu źle, no bo dlaczego ten pies ma cierpieć i ma być narażony na jakieś faktycznie kontuzje, bo to są z reguły bardzo małe psy i one są faktycznie lekkie, ale jednak te szyje też mają super delikatne, tak? Zresztą no, chyba nie trzeba tutaj tłumaczyć, że podnoszenie jakiegokolwiek zwierzęcia czy człowieka za szyję, no, za obrożę jest po prostu niepojęte, nie? Wiesz. Okej, podsumowując, żeby zabezpieczyć swoje ciało, zawsze ręka lekko ugięta i zawsze uzbrojenie, uzbrojenie ręki w napięcie mięśniowe.
Z Furią bawię się zawsze płynnym ruchem, bez szarpania niepotrzebnego. Jeżeli wynoszę psa, również jest to płynny ruch i nie używam siły odśrodkowej, a w momencie, kiedy pies nabiega z dużą prędkością, staram się po prostu oddaję, oddaję zabawkę, oddaję szarpak i nie zatrzymuję psa zbyt gwałtownie. To by było na tyle. Trzymajcie się i pozdrówcie swoje czworonogi. Hej! Zostaw. Łapa. Dziękuję. Plus.